Oddaje strzał. Ale wspaniała bramka.
W dupie kurwa wyjebę, rozjebę, muszę coś rozjebać. Muszę.
No, mecz staje się jednostronny.
Puść kurwa ten kabel!
Fajnie go dający i tak wysoką przewagę.
Kurwa!
Make, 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 make the ground shake.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest FIFA Shop kropka P L. Najlepsze, jeżeli chodzi o ilość, bezpieczeństwo i szybkość. Zapraszam na Facebooka, czyli w w w kropka facebook kropka com slash fifacoinspsc. Jeżeli w polu kupowania wpiszecie mój login, dostaniecie pięć procent więcej coinsów. Zapraszam. Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Qusim i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii pa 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 PakGaming pa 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 PakGaming. Jest nowa modernizacja, jest nowa zasada, jest nowa gra. Dzisiaj nie otwieramy paczek, a dzisiaj zagramy sobie meczyk. Jak widzicie, mam nowe konto w FIFA New, całkowicie new. FIFA mnie oszmaciła, zabrała mi skład warty trzynaście milionów. Chuj wam w dupę i jej. To jeżeli tak ode mnie, mam nową fifkę, no i co? Nie nagrywałem, dopóki nie wskoczyłem do pierwszej ligi. Jak widzicie, jesteśmy w pierwszej lidze. Tak, liga pierwsza, najwyższa z możliwych w fifie. Jesteśmy tu znowuż za pośrednictwem tego składu. Tak wygląda mój skład w tym momencie. I tym składem doszedłem do pierwszej ligi, do czwartej ligi, nie, przepraszam, do szóstej ligi doszedłem składem niemieckim, tym, który miałem. Czarny, tam było parę czarnych kart, chyba Müller czarny, Shaqiri, no też warty skład, no skład, skład warty sześć milionów. Oczywiście wszystkie coinsy, które dostałem, zanim jeszcze FIFA wprowadziła te chujowe swoje, za przeproszeniem, yy, blokady coinsów, dostałem od sponsora i kupiłem sobie skład taki, jaki widzieliście, niemiecki. Sprzedałem niemiecki i za ten niemiecki kupiłem sobie najlepszy włoski, zostało mi jeszcze pięćset tysięcy coinsów z tego, których nie sprzedaję, bo żeby było na te pack openingi, bo nie wiem, jakim sposobem teraz ci wszyscy od coinsów zrobią, żeby dawać te coinsy wszystkim graczom. No jak widzicie, mamy taką obronę, no nie wiem, nie, nie, mam, nie miałem już kogo lepszego tu kupić, bardzo dobrze grają mi wszyscy zawodnicy, Chiellini gra mi bardzo dobrze, jeżeli chodzi o czarną kartę, Tevez, powiem wam tak sobie, czasami ma odpały, Candreva, bardzo dobry zawodnik z Dombią, robi cuda. Vidal i Pogba, no oni dają dużo do życzenia, jeżeli chodzi o to, bo czasami naprawdę można się y, na nich zdenerwować, jeżeli widać, co się, jeżeli widać, co oni robią. Więc nie przedłużając, rozegramy sobie pierwszy meczyk w pierwszej lidze. Mam nadzieję, że go nie przegram. Pierwsza liga to już naprawdę jest dość duży wyczyn, trzeba zdobyć czternaście punktów, to jest bardzo duży wyczyn, bo to wygrać trzeba prawie cztery mecze, bo cztery razy trzy to jest dwanaście, to nawet nie. Trzeba wygrać pięć meczy, żeby się spokojnie utrzymać, czyli trzeba połowę z tego wygrać. No. Duża, duża poprzeczka. Jak widzicie, mam tutaj osiem zdobytych tytułów, to jest dość dużo jak na y, sześćdziesiąt meczy rozegranych, dwadzieścia trzy, czy nawet nie sto meczy, tak? No widzicie, siedem, siedem remisów, to jest razem o siedemdziesiąt, równa, piękna liczba, cudowna, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt meczy. Na dziewięćdziesiąt meczy osiem tytułów, no nie jest źle. Nawet jeszcze jak widzicie mam herb Bayernu, bo miałem niemiecki skład, a raczej cały Bayernu. Dobra, dajemy koszuleczki takie, żeby się nie myliło. Wszystko jest ustawione i gościu gra angielskim teamem. Lepszy overall to lepiej, bo my będziemy mieli lepsze te. No i ma w pierwszej lidze Bony i Ka- Koszta na napadzie z, no, brazylijsko taki, znaczy Chelseacko, no taki Chelsea trochę bardziej składzik. O, raport, dobra, dziękuję. Tak właśnie się kończą mecze w pierwszej lidze, to jest właśnie to, ten ból. Nie na, że lepiej, ja do pierwszej ligi tylko dlatego przyszedłem, tylko dlatego, bo chciałem wam udowodnić, że jestem dobrym graczem w tą grę i że potrafię dojść do tej pierwszej ligi. No ale niestety w pierwszej lidze minusem właśnie jest to, że zawsze znajdują się ci cheaterzy, którzy wychodzą w trakcie meczu, nawet bez rozegrania ani jednej sekundy meczu. To boli, no ale niestety, jeżeli spadnę z pierwszej ligi do drugiej, no to będę się cieszył, bo w drugiej lidze przynajmniej mam z kim grać, a w pierwszej to właśnie tak jak już mówiłem, trafiamy na samych takich ćwoków, jak widzieliśmy przed chwilą. Dajemy biało-czarne koszulki, on dał czerwono, może być, czarny z czerwienią się nie kojarzy. I uwaga, skład ma, dobra, może zagramy, oj, overall ma gorszy, czyli on będzie miał większe, lepsze możliwości. No a skład ma bardzo dobry, czyli, w, czyli też myśli, używa mózgu, bo w obronie, w obronie, bo w, jak to się nazywa, w ławce rezerwowej musi mieć same brązowe karty z overallem poniżej pięćdziesięciu ośmiu. Więc to jest mądrze, mądrze gra, wie o co chodzi z overallem, bo pamiętajcie, jeżeli gościu ma wyższy overall od was, wam daje skilla, jako żebyście mieli większe szanse na to, żebyście mogli wygrać z nim w grze.
Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
Dobra, Tewezik zaczął, zaczął z bardzo złym skutkiem, ale na szczęście był faul.
Startują. Nieudany wślizg i mamy rzut wolny.
Damy, damy radę. Tewezik. Tutaj odgrywa, tutaj jest Chiellini, nie wiem co robi Chiellini na ataku! Już powoli podnosi mi się cienie, wracaj ty Makumbo! Łysa, bo miała szorstkie uda! Rozgrywa pierwszą akcję, wbiega w moje pole karne, bardzo niebezpiecznie, nie powinno się to tak tutaj dziać. Wybijam piłkę i wybijam piłkę pod jego nogi! Ma miejsce, żeby zamknąć dupę!
Pole karne.
Pięknie, Pogba i kontra, kontra, pięknie, Doumbia już tutaj się rozkręca, Doumbia już, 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 już Doumbia jedzie z trikami i zatrzymał się na swoim własnym triku chyba, bo nie pobiegł dalej! Oddał całkiem niebezpieczny strzał na moją bramkę, tym bardziej my oddamy bardzo cenny strzał i bardzo niebezpieczny na jego bramkę właśnie w tym momencie. Odegramy piłeczkę, odegramy piłeczkę, Pogba
Tevez jest typem napastnika, który równie ciężko pracuje w obronie, co w ataku.
i...
Do podania może być bramka.
I what the fuck? Nie no, bije mnie, kopie mnie, a ty sobie co kurwa sędzio jebany z tymi gwizdkami robisz? Doumbia, biegłeś, byłeś rozpędzony
Dobre przejęcie, brawo.
i odchudzony chyba! Czy tam jest Sissoko?
A teraz
Chuj ci w oko! Aj kurde, gdybyś miał trochę krót, dłuższą tą pierdoloną girę, to byś może mu zabrał tą bramkę. Tą piłkę. Patrz jak gra, jak gra, już mnie, już mnie denerwuje, nie?
Dobra okazja. Okazja.
O, o, o.
Nie udało się.
Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Czasami nie wytrzymuję i mam tutaj coś takiego. To jest gruszka. Do bicia. Napieprzam w nią jak w beczkę, jak po prostu czasami mi się... Czasami widzę, co moi zawodnicy robią. Naprawdę, ta FIFA to mnie doprowadza do takiej nerwicy, że ja rozwalam każdy sprzęt, który mam, nie? Czasami to jest tak, że ja
To jest gra
pieniędzy nie mam, bo ja na sprzęt muszę wydać, nie? Bo nie mam, a nie umiem się powstrzymać czasami przed tym, co się dzieje. Tą klawiaturę, którą mam, chyba mam najdłużej.
Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja?
Jak zwykle, faul. Spokojnie. Kupiłem sobie dość droższą klawiaturę, teraz zaszalałem, bo kosztowała mnie aż sto złotych. Avenger, była pokazana na jednym z filmików z FIFA w pack openingu, możecie sobie zobaczyć. Pamiętajcie, bardzo ważne jest, żeby zawsze przywoływać do siebie tego zawodnika. Jego się przywołuje klawiszem Shift, a powiem wam, że to bardzo, bardzo denerwuje przeciwnika. Pamiętajcie, że jak przeciwnik jest zdenerwowany, gra gorzej.
Costa. Dobre przejęcie podania w środku pola.
Tak samo oglądanie powtórek.
Spójrzmy ładnie.
Co po prawda powtórek nie oglądam, chyba że gościu jest hamem. Ale jeżeli nie ogląda powtórek, to ja też nie oglądam, jeżeli mu wbiję. Pięknie. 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 Bardzo niepięknie.
Podanie łatwa strata.
Katastroficznie niepięknie, ale dobrze, że tu jest ten. Fryzur, fryzurka, ja go nazywam fryzurka. Dobra.
Udanie.
Tego to będę nazywał Kaleka!
Będzie strzelał.
O ty w dupę to był strzał!
Stanął na wysokości zadania.
Kaści, ka, ka, jak on się nazywa?
No, może być groźnie.
Chiellini zostań na tej obronie, bo bez ciebie to już obrona pada.
Fatalne podanie, no i strata.
Patrz, jeszcze zaraz piłkę wyrzuci mój bramkarz, a było już kiedyś tak, że piłkę właśnie w takiej sytuacji mój bramkarz wypuścił i wbito mi gola, a wtedy klawiatura łamana była. Była łamana. A to mi się tylko raz w życiu zdarzyło. Lepiej, żeby się to teraz nie powtórzyło. Ja jestem norm-, ja jestem z deczka agresywnym człowiekiem, ja nie mogę się denerwować, bo ja... Mi żyła walnie, nie? Mi żyła pierdolnie i będzie po mnie już. Wkurzę za przeproszeniem. O, patrzcie, tak jak teraz upadł, po prostu by się przewrócił.
Aguero!
No, widzisz. I kurwa, widzisz, kurwa!
Bardzo ładnie wychodzą w tej chwili na prowadzenie. I to w takim momencie, kiedy za chwilę będziemy mieli przerwę.
Wbij mi jak zwykle w końcowej fazie meczu, kiedy już był koniec gwizdka, ale jak zwykle sędzia nie gwizdnął, bo przecież doliczył godzinę do tego meczu. I straciłem gola, bo się zaczęli przewracać między sobą.
Plisi. Strata w środkowej strefie boiska.
Walker. Aguero. Touré. Znakomicie, w tempo. A teraz Tevez. Di Maria. Diego Costa. Clichy. Oddaje piłkę koledze.
U I U A A Cheng Cheng walla walla bam bam. U I U A A Cheng Cheng walla walla bam bam. Do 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 do.
Nie, nie, to jest kurwa śmiech, co ten Pogba robi. Widzieliście, co on zrobił?
Koscielny.
Spierdalaj mi z tą myszką, bo ją rozjebę zaraz.
Oddaje strzał. Ale wspaniała bramka.
W dupie kurwa wyjebę, rozjebę, muszę coś rozjebać. Muszę.
No, mecz staje się jednostronny.
Kurwa, ten kabel!
Kolejny gol potwierdzający ich i tak wysoką przewagę.
Kurwa! Wbija sobie z każdej pozycji, no po prostu w, w gruncie rzeczy nie jestem bardzo zły, bo FIFA już musiała mi kazać przegrać ten mecz, bo grałem za dużo meczy z rzędu. Bo ten typek nie jest dużo lepszy, założę się, że jakbym nie grał, nie nagrywał tego odcinka, to bym wygrał, bo zawsze tak jest, bo jak nie nagrywam, to wygrywam. Bo się skupiam, nie gadam, a tu skupienie jest bardzo ważne. Odechciewa mi się od razu grać, mam naprawdę wyrąbane, rzuca mi się pod nogi, nic nie ma. No, tu mnie biją, no teraz dopiero faul zagwizdał. W dupie mam ten rzut wolny, bo z tego miejsca to mogę sobie pociągnąć druta.
Ależ uderzenie słupek!
Słupek.
Aj, piłka daleko poza boiskiem.
Zajebiście.
Za moment bramkarz
Dziękuję wszystkim za oglądanie.
U I U A A Cheng Cheng walla walla bam bam. U I U A A Cheng Cheng walla walla bam bam. Do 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 do. U I U A A Cheng Cheng walla walla bam bam. U I U A A Cheng Cheng walla walla bam bam.